To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Cześć, witajcie. Przedstawiam Wam pionizator jednokolumnowy z odwiedzeniem ASTRIDE Pro. Przeznaczony jest on dla użytkowników o wzroście do metra trzydziestu i wadze do pięćdziesięciu kilogramów. Pokażę Wam jego budowę i możliwe regulacje. W skład wyposażenia standardowego pionizatora wchodzą następujące elementy. Podest ze skalą odwiedzenia stóp. Szyny derotacyjne pozwalające na ustawienie stóp w pożądanym odwiedzeniu. Stabilizatory stóp z bandami i paskami zabezpieczającymi. Regulacja stopek. Przywiedzenie, odwiedzenie. Rotacja wewnętrzna, rotacja zewnętrzna. Przód, tył. Kolumna pionizatora płynnie i bezpunktowo regulowana na wysokość, wspomagana sprężyną gazową. Peloty kolanowe z miękkim systemem okołorzepkowym. Niezależnie regulowane na wysokość, głębokość, niezależnie regulowany rozstaw. Pas biodrowy z funkcją rotowania miednicy. Otwierany z przodu, otwierany z tyłu, regulacja wysokości, regulacja szerokości, regulacja głębokości i rotacji. Stolik z płynną regulacją wysokości. Koła skrętne z niezależnymi hamulcami. Pionizator można opcjonalnie wyposażyć w pas piersiowy z funkcją rotowania klatki piersiowej. Posiada on zestaw mocujący, który montujemy w następujący sposób.
Regulacja pasa piersiowego. Otwierany z przodu, otwierany z tyłu, regulacja wysokości, regulacja szerokości, regulacja głębokości i rotacji. ASTRIDE Pro to nowoczesny jednokolumnowy pionizator statyczny z funkcją odwiedzenia nóg i kontrolą rotacji w obrębie miednicy. Urządzenie ma możliwość dużej regulacji w obrębie stóp, kolan oraz tułowia. Obrotowe peloty kolanowe eliminują ucisk na rzepkę w stawie kolanowym, stabilizują oraz zabezpieczają prawidłowe ustawienie kończyn dolnych w trakcie pionizacji. Dzięki zastosowanym rozwiązaniom obsługa urządzenia jest prosta i intuicyjna i nie wymaga dodatkowych narzędzi. Po więcej szczegółów zapraszam na stronę internetową w w w kropka akces myślnik med kropka com. Do zobaczenia wkrótce.